Siema, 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 z tej strony ja, Szymon Gaming i dzisiaj wam pokażę, ile dostałem za Ligę Pucharów, y, żetonów. O, widzicie, dostałem tyle. Pyk, pyk, cyk, cyk. No, straciłem dużo pucharków, no nie powiem. No, dwieście to sobie. Szybko widzicie, no dwieście straciłem prawie jakby. Nie, więcej niż dwieście. No, ale się jakoś bije. I będę robił za niedługo odcinek, jak wyjdzie nowy sezon, to robię odcinek nowy. Nie, że kupuję karnet. Nie? A, bo mi brakuje jednego gema na karnet. <laughs> To jest najgorsze. Ale trudno się żyje. Dzisiaj sobie zagramy tutaj, kurde, duoska. I wbijajcie też na kanał Miniu Gaming, to jest mojego kolegi też kanał, więc można wbijać. Ma tyle samo subskrypcji co ja, więc można wbijać na jego kanał też. E, dobra, lecimy. Barley, o nie, na Star Powerze. Ja mogę go pokonać. No nie, raczej już ginę. No, już ginę. No ja już ginę. Kurczę. No, trudno się. No, nie, no, ale on jest głupi ten Nani. Się jakoś, no kurde, żyje, no. Drużyna, <laughs> nie. Na drużynie to nie pytajcie. Jestem za słaby. No może zagramy sobie to i solo może. Jak solo, to już będzie kurde na poważnie. Ale lecimy. Lecimy dalej. Bum, bum, bum. Ej, w ogóle dzięki za siedem subskrypcji. Bo to było... No, też miałem siedem, żebym miał osiem, ale ktoś... No, nie, ktoś tą subskrypcję usunął i... No już słabo. O nie, najgorzej. No co, Emz nie podjedziemy tak łatwo. Bo jak podjedziemy na blisko, to ją na pewno nie podjedziemy, ani na daleko. No już giniemy. Dobra, ja już stoję w miejscu. Może zagramy sobie na drugim koncie? Zagramy sobie na drugim, tylko czekajcie, zrobię przecinek, żebyście nie zhakowali, żebyście na moje konto nie weszli, więc... No teraz tego. No zatrzymam, cięcie zrobię.
Ej, dobra, siema, siema, już jestem. No i było cięcie. Dla was to sekunda, dla mnie to no i kilka sekund. I na Byronie właśnie to robię. <laughs> Zero pucharków. I robię za nim stoper. Próbuję to zrobić. Taki challenge. Mój kolega sobie wymyślił, nie? No i zrobię go, bo przegrałem coś. Jakiś zakład. No i trochę słabo. Dobra, y, zagramy sobie może Darrylem, bo ja nim nieźle roluję y, ludzi. No nie wiem. I zaczynamy gierkę. I w ogóle wiem, y, nie wiem, nie słychać mojego głosu, bo... Znaczy słychać mój głos, ale na innych filmach, no na innych filmach no nie mówiłem nic. No i trochę słabo, że nic nie mówiłem. Teraz trochę tego żałuję. No ale dobra, zaczynam po prostu filmiki, że będę mówił już i bez muzyki będę nagrywał. Po prostu będę mówił do, kam- do kamerki. Znaczy nie, bo ja nie mam kamerki, no ale będę mówił po prostu, nie? Żebyście słyszeli, co ja mówię. No ale na razie wygrywamy. Wygrana gierka. Nie wiem, podjadę z ultem, bo i tak on zginie zaraz. Ach, to nie jest wielkie starcie, nie. Po co zmarnowałem ulta? Dobra, nieważne. Lecimy na tą szelkę i go. O, jaka skubana. Trzeba ją podrobić. Pium, pium, pium. No i dobra, jest. Easy. No dobra, gdzie są inni? Dobra, ból. O kurde, szperkiopsów, to trochę dobry. Dobra, podjedziemy go. Tak. No i giniesz, chłopie. Okrążony. Dobra. Łatwo. Widzicie, na tym koncie jest bardzo łatwo. Jak chcecie, to może zrobię turniej. Tylko że w klubie turniej. Ale nie chodzi mi o ten. Tylko w moim takim prawdziwym, co jest no w tym, na pierwszym koncie. Tam no zrobię jakiś turniej. Tam kto będzie miał skina. Jakieś ładne skiny. Na przykład wybierzcie sobie. Nie? Muszą być ładne jakieś, kurde. Dobra, zagram z Nitą. Kurde, nie ma nikogo, tak smutno grać samemu. Ale dobra. Jak będzie jakoś, jak będą jakieś koledzy, to to nagram z nimi film i będzie koks.
I jakby co, jak dobijamy dziesięć subskrypcji, to robię challenge. Robię taki challenge, że to ja muszę zrobić. O kurde. Ale głupie to było. <laughs> Byłem niemądry, ale dobra. A ja robię challenge jeszcze z... Nie no, jeszcze wymyślę sobie karę. Swoją jakby na to dziesięć subskrypcji karę. <laughs> No ale dobra, wymyślę sobie tam. A w ogóle ile trwa już nagranie? Kurde, czekajcie. O, dobra, sześć minut czterdzieści sekund. Dobra, spoko. No to poczekamy tak do dziesięciu i będzie koniec. O, jutro się widzimy. Ja już długo nie nagrywałem, chyba z sześć dni. I przepraszam bardzo, nie mogłem, bo coś się mi zepsuło z nagrywaniem. I nie mogłem nagrywać przez chwilę, no ale po przerwie wróciłem. Jeszcze, no tak koks wróciłem. Z tą bombą, <laughs> dobra. A ja wróciłem tak. No bo nie będę wracał po miesiącu. Nie no, sześć dni to jest spoko, no ale też słabo. Bo nie nagrywałem filmów i... No i tu słabo jest, że nie nagrywałem. Więc przepraszam was bardzo za te filmy, że nie nagrywałem. No to misiek szukaj. Dobra, misiek szuka i no, lecimy po obójna. Dobra, on jest ten, tam jest Daryl. Dobra, jak go pociśniemy. Pyk, pyk. No nie, teraz nic nie zrobisz. A gościu już ma gdzieś to. Nara. Dobra, szybko, wy-, szybka wygrana. Lecimy tutaj dobrze. Nam idzie. Bym nawet sobie zrobił to zadanie za sto. Tylko nie Nitą, bo Nitą średnio umiem grać. Nie wiem, nawet nie pytajcie nawet, dlaczego skina mam do niej. A tak sobie kupiłem. <laughs> Nie wiem, dla zabawy. Bo to konto mi jest niepotrzebne. Bardziej gram na tym pierwszym, ale teraz sobie więcej cza- czasu spędzam na tym koncie. Akurat nie wiem dlaczego, bo są ludzie łatwi. No pewnie dlatego, dobra. Lecimy. Kurde, bo nas zabije. Kurde, tak mało H P. Najgorzej, no. O nie. Teraz możemy zginąć. Uu. Dobra, ona ginie. O nie! Dynamike'em właśnie nie umiem grać na pierwszej mocy. Nienawidzę Dynamike'a na pierwszej mocy.
Więc zagramy sobie na przykład Coltem. O, będzie już ciężej, bo dwudziesta ranga. Nie pytajcie, dlaczego zrobiłem. Nudziło mi się. I chciałem jakiś sobie challenge o tak wymyślić. Nie, że na jakieś subskrypcje, tylko po prostu tam sam sobie zrobiłem. I patrzcie, co jest najlepsze. Coś was tu okrąża? Wy tak robicie i se przechodzicie. No i to jest najlepszy gadżet do niego dla mnie. Nie no, obydwa są najlepsze. No ale bardziej jest przydatny o ten, a nie wiem, po co go użyłem, no ale dobra. Ten jest przydatny właśnie, którego użyłem. Piu! Wiem, że zginę. Nie, nie zginąłem. Wow, ej, to było dobre. Tylko nie wiem, po co ulta sobie zużyłem. No i wiecie, co się stanie, jakiś Edgar. Dobra, Edgar już rip. Znaczy ja rip, bo on ma już ulta. To ja rip. Ale głupi on, dobra, nie. Co mi pokazujesz łapę? O nie, dobra, nara, ja już rip. Ile nagranie trwa? Czekaj, kurde, no nie mogę sprawdzić nawet se. Dobra, kurde, nie. Dobra, już dupa. Nie, dobra, Edgar polecił na takiego, na takiego kolta. Dobra, dzięki, spoko, typie. Dobra, dziesięć minut trwa, nie. To będziemy musieli już kończyć. Dobra, no to ta gra i skończymy już nagrywać. Kurde, no dzięki, gościu, ale mi zrobił. Brrr, nie no, nic nie zrobimy mu. On się naduje ulta i nic. Dobra, już stoi w miejscu. I tak przegram, nie ma sensu grać. Tu, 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 tu. Dobra, nie, nie mogę. Ja się tak wkurzę i pójdę sobie do strefy. <laughs> Kurde, nie no, chciałem, żeby on właśnie. Dobra, trudno. Koks. Dobra, jedno zadanie zrobione. No i wiecie, co teraz trzeba powiedzieć. Na zakończenie wam kupię Big Boxa. Jak coś wyleci, to będzie koks, ale pewnie nic. Albo nie. Będziemy zbierać. Będziemy zbierać nowego boxa. No, będziemy nity i tak dalej. Te, te postacie tegować i będzie. Dobra. Więc kurde. E, no. O Boże. <laughs> Sorry, trochę się pomyliłem, bo ten filmik już prawie dwanaście minut trwa, no ale ja się już z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Dla was sekunda tylko. Więc o, ja się żegnam i pa.